Dzisiaj próbuję zrobić Happy Moda, więc próbujemy. Ja sobie w Google Happy Mod. Dobra, spróbujemy Happy Moda. Pisane, klikamy o tutaj. I potem w to. Klikamy o to. To. Klikamy. I teraz właśnie nie wiem, co kliknąć. Próbujemy. Spróbujemy. Okej, mamy tutaj Happy Moda. Nie wiem, o co tu chodzi za bardzo. Toca Boca. O, dobra. Ej, dobra, chyba będę miała to. Okej, próbujemy. Bo chodzi, ja mam dodatki, no ale... Okej, to pewnie długo zajmie. Właśnie zastanawiałam się, patrzcie, to jest 4,5, to 4,1, a tutaj 4. Dopiero mam 16% i teraz myślę, czy się to opłaca. Jakaś koleżanka tam ma Happy Moda, ale boję się tego Happy Moda trochę. Więc gdybym miała dużo rzeczy. Ale boję się, bo niektórzy mówią, że to jest wirus, albo nie. A z drugiej strony. Więc... Oj! W co ja weszłam? Nie, nie, nie. Nie, w coś weszło mi. Czy... Czekaj, anuluj. Gdzie tamto? Nie wiem, czy to anulować. Bo trochę się boję. Dobra, wrzucę na pewno drugi film zaraz. Póki ten się nie skończy i trochę się naprawdę tego obawiam. Myślę, że zaraz zagrywam kamerę, bo naprawdę jestem zrozpaczona. Się boję, bo tu nic nie daje. 41 było. Było 41. 42. Jeszcze połowa, sorry, ale mój tablet się ładuje. Bo po prostu, patrzcie, ile mam wysady, więc jeszcze 40. Czekajcie. 47, ale czy 45. Teraz już szybko.